Może zaczniemy od takich całkowitych podstaw, czyli przede wszystkim Tykocin w tamtym roku został doceniony i otrzymał tytuł Pomnika Historii. Więc miejsce, w którym jesteśmy, nie jest zupełnie miejscem przypadkowym. Tutaj ta historia bije w zasadzie z każdego, z każdego miejsca. Tykocin był i miastem prywatnym, i miastem królewskim. Był własnością króla Zygmunta drugiego Augusta, a jeżeli chodzi o tych właścicieli prywatnych, to ród, potężny ród litewski, ród Gasztołdów, czy ród Branickich, herbu Gryf. Jeżeli są Państwo z Podlasia, a pewnie są, to Branickiego nie sposób nie znać, e, głównie z Białegostoku i z jego dzieła życia, czyli z pomnika, e, czyli z, przepraszam, z pałacu e, nazywanego Wersalem Północy. E, Tykocin dzisiaj, kiedy patrzymy na miasteczko, e, to bardzo często można odnieść takie wrażenie, że jest to raczej e, duża wieś niż małe miasto, bo ten charakter sielskości jest tutaj bardzo widoczny. Natomiast Tykocin jest miastem, jest jednym z najstarszych miast w województwie podlaskim. Prawa miejskie to tysiąc czterysta dwudziesty piąty rok. W pewnym momencie prawa miejskie utracił, ostatecznie je odzyskał w latach dziewięćdziesiątych wieku dwudziestego.
Rozmawiam, jak ty nagrywasz.
Nie, ale jest.
Znajdujemy się przed najstarszym murowanym budynkiem w Tykocinie. Aluminat z tysiąc sześćset trzydziestego trzeciego roku, początek budowy do trzydziestego siódmego. Alumnat może nam się kojarzyć z młodymi uczniami, aczkolwiek tutaj skojarzenie powinno iść w trochę inną stronę. Prawdopodobnie z łaciny od aluminare chronić i żywić. Miejsce chroniło i żywiło, chroni i żywi nadal, chroniło i żywiło nawet w filmie. Bo Tykocin, skoro jest tak pięknym miejscem, to też był oczywiście wykorzystywany przez filmowców, reżyserów, sceno-, scenarzystów. I alumnat powstał jako hospicjum dla weteranów wojennych. Miejsce pełniło swoją funkcję od początku, czyli od tysiąc sześćset trzydziestego trzeciego roku, aż do czasów pierwszej wojny światowej. Został ufundowany przez starostę tykocińskiego, Krzysztofa Wiesiołowskiego, który ogółem dużo fundował i właśnie nawet nadał konkretne dobra, czyli dobra dolistowo, tak by ci, którzy tutaj zamieszkiwali, mieli, mieli miejsce, z którego można było czerpać pewne zyski. Nie każdy mógł trafić do alumnatu, bo tylko szlachcic, czyli człowiek szlachetnie urodzony, wyznania katolickiego i oczywiście musiały być też położone pewne zasługi dla dobra Rzeczpospolitej. Alumnat był jednym Z niewielu tego typu budynków, trzecim, który powstał na terenie Rzeczpospolitej i jedynym, który został ufundowany przez osobę prywatną. Krzysztof Wiesiołowski nie był królem. Poprzednie dwa, alumn, poprzednie dwa tego typu budynki, czyli hospicja, takie domy, przytułki dla weteranów wojennych, zostały ufundowane przez króla Stefana Batorego. Tutaj fundacja prywatna.
Ja ci kręcę. Diabeł opętał wszystkie lampy.
W zasadzie ma wszystko. Ma piękne zabytki, wielką historię i też piękną rzekę Narew, która e, niestety została poddana melioracji w latach siedemdziesiątych wieku dwudziestego, więc dzisiaj nie zobaczymy tego, co moglibyśmy zobaczyć, gdybyśmy się cofnęli te dziesiątki lat wstecz. Narew to jedna z najpiękniejszych rzek, jedna z najbardziej wyjątkowych rzek i w Europie, i na świecie. Dzisiaj widzimy most, który prowadzi na, drugie, na drugą stronę rzeki. Został tutaj przywieziony w dwudziestym wieku. Ponoć z Wrocławia miał pojechać jeszcze dalej, ale został akurat tutaj właśnie w Tykocinie. Dawniej, by przedostać się z miasta na, za, z miasta na zamek, czyli do warowni królewskiej, a i dalej, na przykład w stronę miejscowości Knyszyn, należało pokonać kilka mostów, więc to nie był jeden most. Bernardyni, wybudowano im klasztor i sprowadzono ich do Tykocina w wieku piętnastym. I Bernardyni, i, ro, i działania rozkręcające handel Narwią, czyli sprawiające, że miasto mogło się ubogacić, właściciele mogli się ubogacić, mieszkańcy mogli się ubogacić. To dzieło pierwszego rodu, którzy byli, rodu, który był właścicielem Tykocina, czyli rodu litewskiego Gasztołdów. Podlasie, w tym i Tykocin, do czasów Unii Lubelskiej tysiąc pięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku znajdował się w granicach Księstwa Litewskiego. Stąd Litwini jako pierwsi właściciele Tykocina, ogółem ród Gasztołdów właśnie dużo zdziałał, to oni też sprowadzili do Tykocina pierwszych przedstawicieli społeczności żydowskiej. My przejdziemy przez Tykocin. Tykocin to i piękne, wielkie budowle, jak synagoga, alumnat, kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy, klasztor Bernardynów, ale i wiele takich małych budynków, które przenoszą nas w dawne czasy. Z najważniejszych miejsc w Tykocinie, dlaczego? Dlatego, że mówi o jednej, jednym z najważniejszych wydarzeń w Tykocinie. I to tak ważnym wydarzeniem, było to tak ważne wydarzenie, że ważne nie tylko dla Tykocina, ale też i dla Podlasia i dla całego państwa polskiego. Rok tysiąc siedemset piąty, Późna jesień, bo początek listopada, doszło do spotkania jeszcze na Zamku Tykocińskim króla Augusta drugiego Mocnego z carem Rosji Piotrem pierwszym Wielkim i to tutaj nadano pierwsze ordery Orła Białego, czyli najwyższe i najstarsze polskie odznaczenie. Nadane zostało w trudnych okolicznościach, e, utworzone zostało w trudnych okolicznościach, ale do tej pory funkcjonuje. Jest to najważniejsze polskie odznaczenie, zazwyczaj za czasów Jana Klemensa Branickiego. Dzisiaj e, znajduje się w środku urząd gminy.
Bo to nie moja stylistyka.
Nagrywana będzie czwarta część, więc można nadrobić
Można obejrzeć.
Ale jakoś ja nie lubię takich klimatów za bardzo, więc w filmie, bo w, w rzeczywistości to i owszem.
trzy pozostałe. Czyli Pałac Białostocki, nazywany nawet Wersalem Północy. Taką siedzibę dodatkową, domek letni, można powiedzieć, miał w miejscowości Choroszcz. Stąd pałacyk w Choroszczy. Natomiast Tykocin, w Tykocinie on siedziby nie potrzebował, ale zdecydował się przebudować miasto, tak by było wizytówką jednego z najpotężniejszych, najbogatszych magnatów osiemnastowiecznej Rzeczpospolitej i przebudował. Powstało nowe centrum reprezentacyjne, gdzie wystawił pomnik swojego pradziada. Powstał nowy kościół katolicki pod wezwaniem Świętej Trójcy. Powstały budynki takie administracyjne, gospodarcze powiedzmy, jak na przykład przytułek dla ubogich, czyli budynek zaraz obok. Powstały oficyny dworskie, czy na przykład rezydencja ekonomiczna, którą widzieliśmy i na sam koniec klasztor Bernardynów, której, którego budowy Jan Klemens Branicki już nie doczekał, ponieważ zmarł w tysiąc siedemset siedemdziesiątym pierwszym roku, a klasztor został ukończony w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku dopiero. Choć nie można dużo mówić i mówić. Budowla barokowa z oryginalnym wyposażeniem, głównie osiemnastowiecznym, ale są i elementy młodsze, są i elementy starsze. Można spokojnie powiedzieć, że perełki. Jan Klemens Branicki był jednym z, boga-, z tych najbogatszych magnatów, więc też miał dostęp do największych artystów, rzeźbiarzy, malarzy, architektów. I to, co wspomnieliśmy sobie chwilę temu na zewnątrz, Kościół miał zachwycać swoim wnętrzem. W związku z czym zobaczyć obraz Trójcy Przenajświętszej i kiedy patrzymy na ołtarz, to wydaje nam się, jakby był ze szczerego złota. Tak naprawdę tego szlachetnego kruszcu jest tutaj niewiele, ale już robił odpowiednie wrażenie. Na nawach bocznych, na filarach w zasadzie, widzimy Rzeźby, ale jednak nie rzeźby, które miały przedstawiać dwunastu apostołów. Są to polichromie wykonane w wieku osiemnastym i nie są to prawdziwe rzeźby, tylko miały sprawiać wrażenie trójwymiarowości. Elementy, które wystają, jak na przykład atrybuty albo dłoń, zostały wykonane w drewnie i odpowiednio pomalowane. Jan Klemens Branicki zatrudnił do pracy przy wyposażeniu kościoła jedny, jednego z największych malarzy doby baroku, czyli Szymona Czechowicza. Zlecił mu wykonanie kilku obrazów i tak na przykład obraz Trójcy Przenajświętszej, ale też obrazy świętych, które można zobaczyć w nawach bocznych. Kościół był dla niego bardzo ważny, więc to, co można zobaczyć, to na przykład przedstawienia świętych patronów jego rodziny, świętą Izabelę, czyli świętą, przepraszam, Elżbietę Portugalską, czyli patronkę jego małżonki Izabeli, bo Izabela i Elżbieta to ta sama, to samo imię, tylko dwie różne wersje. Świętą Katarzynę, męczeństwo świętej Katarzyny, czyli patronki jego matki, Katarzyny z Sapiehów. Męczeństwo świętego Szczepana, czyli patrona jego ojca i pradziada, czyli Stefana Czarnieckiego, o czym jeszcze za moment sobie słówko powiem. Te takie perełki, które są najważniejsze. Jedny, jednymi z ważniejszych elementów tutaj to na przykład obraz Matki Boskiej Śnieżnej, który powstał w wieku siedemnastym. Został przeniesiony tutaj z poprzedniego kościoła albo z poprzedniego, albo z klasztoru Bernardynów i Matka Boska, widzimy Matkę Boską z dzieciątkiem. To jest jedno z najstarszych przedstawień Matki Boskiej z dzieciątkiem, nazywane Hodegetrią. Otaczany był już wtedy kultem, więc od tego momentu można obraz ten w kościele tykocińskim zobaczyć. Matka Boska Śnieżna, inaczej też nazywana szlachecką, jest patronką turystów na przykład, więc do Tykocina pasuje, kobiet w ciąży i osób z chorobami wzroku. Wracając jeszcze do tego oryginału w kościele, to oczywiście popiersie fundatora, czyli Jana Klemensa Branickiego. Widzimy też wejście do krypt. Jan Klemens Branicki ostatecznie nie został tutaj pochowany, a został pochowany w Krakowie. Natomiast tutaj jest pięć nagrobków późniejszych.
W ogóle mi się odbija ciągle.
Oj, to nam dreptać, a dreptać do synagogi.
Damy radę.
Kto tak powiedział?
W stronę pomnika Stefana Czarnieckiego. Jeden z najbardziej znanych bohaterów w ogóle w polskiej historii, właściciel Tykocina. Przez krótki czas, co prawda, bo potem szybko przekazał Tykocin swojej córce, jej małżonkowi, jednemu z rodu Branickich. Stefan Czarniecki najbardziej kojarzy nam się z potopem szwedzkim, z hymnem, ze słowami ja mnie z soli, nie z roli, ale z tego, co mnie boli. Czarniecki dzisiaj jest kojarzony jako ten jeden z najważniejszych bohaterów historii. Natomiast tak naprawdę on wcale lekko nie miał. Miał wiele rodzeństwa, wywodził się z dość ubogiej szlachty. To nie było tak oczywiste, że on zostanie hetmanem. I hetmanem został dopiero na kilka tygodni przed śmiercią. Jemu się to stanowisko tak po prostu z racji urodzenia nie należało, bo nie, jego nazwisko nie było tym, tym wielkim nazwiskiem, którego przedstawiciele otrzymywali te najwyższe stanowiska. Co innego jego prawnuk, czyli Jan Klemens Branicki, któremu się te najważniejsze stanowiska po prostu należały.
A dlaczego temu się...
Potopu szwedzkiego za wierność władcy Janowi Kazimierzowi, królowi w czasie potopu szwedzkiego. Natomiast pomnik pojawił się tutaj około sto lat później, tysiąc siedemset sześćdziesiąty trzeci rok. Ponoć w ogóle został wykonany w Warszawie, wystawiony na widok publiczności. Publiczności się spodobał, można było spławić go rzeką do Tykocina.
I taka procedura mi się podoba. Prawdziwy ten tytuł.
Rzeczywiście. Warto, żeby może być sprawiedliwym, warto y, zaznaczyć, że Stefan Czarniecki do świętych osób nie należał. Można więcej posłuchać na zamku. Aczkolwiek rzeczywiście barwna postać, bardzo charakterny, barwna postać. E, także tam nie dochodziło raczej do takich sytuacji.
Podwójny budynek bez żadnego kubatura. Oni bywali się chyba z
Taki bardzo mały mostek z bardzo małą rzeczką, nazywaną zdrobniale Motławką. Wielka Motława jest w Gdańsku, tutaj w Tykocinie mamy małą Motławkę, która była taką umowną granicą pomiędzy częścią chrześcijańską miasta, a pomiędzy częścią żydowską. Dom Kultury to jest...
Gdzie kiedyś, kiedyś gdzieś w tym miejscu były takie
Ym...
Minęliśmy.
piosenki.
Miejscem w Tykocinie, czyli przed Wielką Synagogą. Społeczność tykocińska, żydowska w Tykocinie sięga już początków szesnastego, szesnastego wieku. tysiąc pięćset dwudziesty drugi rok. Pierwszych dziesięć rodzin żydowskich zostało sprowadzonych do Tykocina przez rodzinę Gasztołdów. Społeczność żydowska szybko zaczęła się rozwijać, a te dziesięć to minimum, by w ogóle można było e, sprawować modlitwy, tak by gmina żydowska e, mogła funkcjonować. Dziesięciu dorosłych mężczyzn, czyli chłopców powyżej trzynastego roku życia. E, Widzimy synagogę. Synagoga jest drugą synagogą, która powstała w tym miejscu. E, Przede wszystkim zachwyca kolorami. Po drugie, swoją wielkością. Bo była to potężna, potężna synagoga, w której w czasie nabożeństw mogło pomieścić się około tysiąca osób. To, co pomagają nam od razu odróżnić kolory, to części synagogi. Wielka sala jest w kolorze takim różowym. Przybudówki, takie dobudówki są w kolorze zielonym. Te dobudówki są tylko z trzech, z trzech stron. My znajdujemy się od północy, od zachodu i od południa. Ta ściana wschodnia pozbawiona jest tej przybudówki, natomiast jest taki występ w murze. Dlatego, że w środku to właśnie na ścianie wschodniej znajduje się Aron HaKodesz, święta szafa w stronę wschodu. Modlą się Żydzi, więc to ta ściana, to ta szafa wskazuje stronę wschodu, a w tych przybudówkach w zasadzie one pełniły różne funkcje. Ta to, było, to był taki przedsionek, by można było wejść do synagogi. Natomiast od zachodu i od południa znajdowały się babińce, czyli części, w których modliły się kobiety i dzieci, w tym chłopcy do tych trzech lat, do lat trzynastu, dlatego że trzynaście lat to taka granica. Od tego momentu uznawano, że taki młody chłopak jest już dorosłym mężczyzną, czyli może odpowiadać za siebie względem prawa.